Witamy i zapraszamy. Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentowali Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski. Już nie mogę się doczekać dzisiejszych emocji.
Dzisiaj Górnik Zabrze zagra przeciwko Legii Warszawa. Oto na naszych ekranach ustawienie, w jakim zagra dziś Górnik Zabrze. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem cztery cztery dwa z mocnymi liniami obrony i pomocy.
To ustawienie zapewnia równomierne pokrycie całego pola gry. Boczni pomocnicy muszą dzielić swoją uwagę między ofensywę i defensywę. Podczas ataku wychodząc na skrzydła, a w razie konieczności ochrony własnej bramki wspomagając skrajnych obrońców.
Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Mecz rozpoczyna Górnik Zabrze.
I zobaczymy, jak górnicy zagrają ten początek spotkania.
Blisko pole karne, może strzelać. Czy będzie prowadzenie? Jest gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali. Teraz tylko muszą pamiętać, że gra toczy się do ostatniego gwizdka. Nie wolno im spocząć na laurach.
Prowadzenie Górnika Zabrze. Cafu. Sebastian Szymański. Nie będzie już z tej akcji zagrożenia. Piłka poza boiskiem, mamy aut bramkowy.
Cafu. Weszowicz. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Wybiega na pozycję. Tak, to jest bramka, proszę Państwa. Niesamowite emocje na trybunach.
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
No, zadali kolejny cios rywalowi.
To da im większą pewność w grze.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Sebastian Szymański. Cafu. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Zdążył w ostatniej chwili. Antolić. I po odbiorze strata piłki. Udało mu się minąć obrońców. Dobre podanie za plecy obrońców. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Piłka opuściła boisko i za chwilę wznowi bramkarz. Podanie na skrzydło. Dogranie na bliższy słupek. Gwizdek sędziego, rzut wolny dla Legii. Przejęli piłkę, popatrzmy. Znakomita sytuacja. No, strzela! Jest! Tak jest, gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili.
Niby umieszczenie piłki w siatce z tak bliska to nic trudnego, ale najpierw trzeba się tam z piłką znaleźć. Potrzebny jest instynkt strzelca.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Mają teraz trochę miejsca. No, wyglądało groźnie, ale nie wyszła im ta kontra. Popatrzmy, rzut wolny dla Górnika. Cafu. Dobra okazja. Musi uważać, rywal blisko. Weszowicz. Sporo miejsca na skrzydle. Dobrze, do przodu. Strzela! Aj, niewiele brakowało, niestety. Ależ pechowe podanie i strata. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Piłka minęła wszystkich zawodników. Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami. Jest trzy zero. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Świetnie mu idzie, dwie bramki to nie...
Sędzia rozpoczął drugą połowę tego bardzo jednostronnego spektaklu. Sebastian Szymański. Przeciwnicy przejęli. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Akcja ofensywna Górnika Zabrze.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Jest szansa! Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Gol! Jest piłka w siatce! Brawo! Rzut rożny i gol! To jest właśnie dowód na to, jak bardzo trzeba się pilnować przy stałych fragmentach gry.
Widać, że ćwiczyli to na treningach. Doskonale dograna piłka z narożnika boiska ląduje w siatce.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. André Martins. Popatrzmy, Górnik przed szansą. Szansa na oddanie strzału! Aj, bardzo niecelnie teraz. Sytuacja, po której padła bramka, jeszcze raz na Państwa ekranach. No, strzela! Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Rewelacyjne uderzenie i piłka poleciała w dolny róg bramki. Naprawdę ładny strzał.
Pięknie wycelował, piłka wpadła tuż przy słupku, bramkarz bez rad.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Sebastian Szymański. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźniej.
Dobrze, przebił się. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Cafu.
Luri Medeiros. Czy będzie dośrodkowywał? Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Sebastian Szymański. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Cafu. Jest szansa na groźną akcję. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Niebywale bramkostrzelny jest w tym spotkaniu. Uzbierał już trzy trafienia. Jest się z czego cieszyć. Ależ bramka i to w dodatku trzecia. Hat-trick, spójrzmy.
Muszą mu chyba przydzielić dodatkowego obrońcę.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Zmiana w składzie Legii. Piłka dośrodkowana z rogu. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Andre Martins. Rywal naciska. Od linii bocznej rozpocznie Górnik Zabrze. I po odbiorze strata piłki. Ostatnie trzy minuty do zakończenia drugiej połowy meczu. Oddaje strzał. No niestety, wysoko nad poprzeczką. Cafu. Gwizdek sędziego, rzut wolny dla Legii. Ponownie celnie podaje. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Spotkanie kończy się zwycięstwem Górnika Zabrze. Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Fantastyczny mecz. Długo go będzie pamiętał. W końcu niecodziennie można ustrzelić hat-tricka.